Dzień dobry, z tej strony Agnieszka Kobus-Zawojska, wioślarka, jestem zawodniczką klubu A Z S A W F Warszawa, absolwentką Akademii Wychowania Fizycznego, obecnie studiuję na e, uczelni Łazarskiego. E, właśnie lecę do Tokio, proszę wszystkich, trzymajcie mocno kciuki, a ja dam się po prostu wszystko.
Witam wszystkich, nazywam się Angelika Mach, jestem studentką Uniwersytetu Warszawskiego na kierunku zarządzanie. Wcześniej również studiowałam filologię rosyjską. Obecnie szykuję się do Igrzysk Olimpijskich, które rozpoczną się niebawem. Ja natomiast jestem jeszcze na ostatnim obozie przygotowawczym w Sankt Moritz, jak widać w tle góry. I niebawem wyruszam do Japonii, gdzie wystartuję na dystansie maratonu siódmego sierpnia. Trzymajcie mocno kciuki.
Cześć, z tej strony Patrycja Adamkiewicz. Jestem studentką Akademii Wychowania Fizycznego Józefa Piłsudskiego w Warszawie. Parę tygodni temu ukończyłam czwarty rok na kierunku sport, specjalizacja trener przygotowania motorycznego. Na igrzyskach będę reprezentować taekwondo olimpijskie w kategorii wagowej do pięćdziesięciu siedmiu kilogramów. Zachęcam wszystkich do kibicowania i trzymania kciuków.
Cześć, nazywam się Sebastian Stasiak, studiuję lingwistykę stosowaną na Uniwersytecie Warszawskim. W Tokio wystąpię w pięcioboju nowoczesnym piątego i siódmego sierpnia. Zachęcam wszystkich do nastawiania budzików, oglądania i kibicowania całej naszej reprezentacji.
Cześć, z tej strony Ania Maliszewska. Jestem studentką kierunku menedżerskiego w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. Jednocześnie będę reprezentować Polskę w pięcioboju nowoczesnym na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio. Trzymajcie mocno kciuki za całą reprezentację.
Cześć, nazywam się Paulina Paluch. Jestem studentką na kierunku Biologia Człowieka na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Na zbliżających się Igrzyskach Olimpijskich w Tokio będę reprezentować nasz kraj w sztafecie cztery razy sto metrów. Zachęcam Was wszystkich bardzo serdecznie do kibicowania i ściskania mocno kciuków za całą naszą polską reprezentację.
Cześć wszystkim, z tej strony Janek Kozakiewicz. Właśnie idę na ślubowanie na Igrzyska Olimpijskie, które odbędą się w Tokio. Jutro wylatujemy. Jestem pływakiem, jeżeli by ktoś pytał. Będę płynął sto metrów stylem klasycznym indywidualnie oraz dwie sztafety. Sztafeta zmienna mix, czyli mężczyźni oraz dziewczyny, oraz sztafeta zmienna męska. dwudziestego czwartego zero siódmego jest pierwsza konkurencja. Trzymajcie kciuki i oczywiście dodam, że jestem ze Szkoły Głównej Handlowej, bo oczywiście jestem studentem i jestem z A Z S O. Także trzymajcie kciuki i pozdro.